We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Super. Teraz koniec.
Cześć! Witajcie na naszym kanale Twin Story Vlog w kolejnym vlogmasie, szesnastym z kolei. Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy znowu całą rodzinką. Tata sobie nawet założył świąteczny sweterek.
Cześć! Tak, jest choinka, są lampki. To trzeba ubrać sweterek.
Tak. Są święta.
A co?
Są prezenty.
Śniegi!
Śnieg, trochę się już roztopił niestety śnieg. Yy, dzisiaj, słuchajcie, tak, po pierwsze mamy...
Śnieg pada, śnieg pada, śnieg.
Po pierwsze mamy zaległość, bo zapomnieliśmy wczoraj o bombkach dziewczynek, które dostały na urodziny od babci.
No.
Dziewczyny dostały przecież ręcznie malowane specjalnie dla nich z imieniem Lila i drugie z imieniem Nela. Tak, o. Oraz dwa takie ręcznie robione ciastka i to specjalnie dla nich przyjechało z wytwórni bombek. No i musimy to jeszcze powiesić. Ja jeszcze sobie przypomniałam, że mam jeszcze takie laleczki, więc też je powiesimy. A oprócz tego, jeżeli chodzi o dzisiejszą pracę, to te wszystkie różne rzeczy, co my tutaj mamy, będą nam służyły do zrobienia kartek świątecznych.
Mhm. Ale jeszcze wcześniej mamy prezenty.
Aha, jeszcze prezenty dla nas. Tak, dla mnie i dla taty, faktycznie.
Proszę. Proszę bardzo.
Ja otwieram.
Ciągle o nich zapominamy, ale tym razem tata pamiętał.
Pamiętamy.
Ja od, od.
O!
Dobrze, otwórz za mnie, otwórz za mnie.
No, ty otworzysz za mnie?
Co ja tu dostałam?
Poczekaj. No, otwieramy.
Trzy, cztery.
Wow!
<laughs> Co to jest?
<laughs> Mama, ty to jesteś. <laughs> Mama.
Lampka czołówka, żebyś miał jak naprawiać tam z lewej te sprawy.
Co to jest?
Ja wiem, dostałem narzędzia, także ja po tych, po tych świętach będę...
Co to jest?
<laughs>
Specjalistą. A mama dostała kubek.
No.
To jest kubek. Dobra, chowamy.
Kubków nigdy dość.
Kubków nigdy dość, chowamy. Zabieramy się za y, powieszenie na choinkę bombek.
No to się ubiera na czoło, wiesz? I to świeci.
I to świeci, wiesz?
No będziemy świecić w nocy, na ognisku. Jak się coś zepsuje, mam nadzieję, że jak, że jak najmniej się zepsuje rzeczy.
No, na przykład. No, na przykład. Dobra.
No.
Y, no to teraz y, dziewczyny, weźcie swoje bombki. Weźcie sobie tutaj swoje bombki po jednej.
To jest takie
Tu jest lila, to jest taka bombka, tylko to są szklane, więc uwaga.
No, na głowę, na czoło. Ja dwoma rączkami. Ej, tata pomoże może z jedną.
Tata może potrzyma, no.
Chodź, Lila, gdzie chcesz wieszać? Nela, trzymaj. Lila, nie puszczaj. Ej, nie, nie ściskaj.
Nie, tata się boi. Bo stłuczecie i zanim w ogóle zdążycie mieć, to już będzie po wszystkim.
To jest cekinami.
Trzymaj dobrze. Chodź.
No, chodźcie tutaj do choinki.
Wieszamy.
Cekinami.
Tak, błyszcząca jest.
Tutaj Lila z przodu. Zobaczymy, czy utrzyma gałązka. Nie utrzyma.
Nie, to trzeba tak daleko dać.
Trzeba dać bardzo daleko, żeby to nam...
No.
Trzymaj Nela dobrze swoją bombkę.
Żeby to się trzymało.
Babci było bardzo przykro, jakby bombka.
Lila to jest rekinem,
Tak.
Jakby bombka.
więc nie rusz.
No to tutaj zostawimy, a to przeniesiemy gdzie indziej.
No. To popracujemy na to, żeby się obróciła.
Ale Lila, popatrz sobie.
Daj.
Przełożymy.
Nie szkodzi.
No.
Ja bierze się tam.
No. To tutaj położymy. Gdzie jest? Tutaj z tej strony jakoś może.
Ja bierze się.
Nelę.
No gdzieś tata wieszaj. Dobra.
Tutaj może.
Niech będzie tutaj Nela.
Tak, żeby nie spadło.
Ja bierze to.
Tak. I od razu macie tutaj te swoje ciastka. To też jest szklane. Także uwaga, trzymaj dobrze.
Picha.
Lila, ty swoje ciastko gdzie wieszasz?
No. Gdzie wieszasz? To chodź, tata pomoże. Trzymaj się dobrze.
Trzymaj dobrze.
Tutaj może ci powiesimy, nie? Nie, nie, obok. Gdzieś tutaj może tutaj, chodź Nela, tu może.
Może gdzieś tak bardziej, no. Lila, nie, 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 za blisko i za słabo.
O, Mikołaj spadł.
Może damy gdzieś tutaj wyżej. O, może tutaj damy.
Ale ładnie ciastka wyglądają.
O, może tak zrobimy
Super.
Ja bierze się tam.
ciastko.
Dobrze, Nela wiesi Mikołaja.
Dobra. Elegancko. Powieź Nela jeszcze Mikołaja, dobra.
Ja już otwieram.
No to zabierajmy się za te kartki. Kto co? Tutaj tak. Jest, yy, może to się przyda. Zobaczymy, co tam będziemy kleić. Tutaj mam papier. To będziemy wybierać sobie jaki kolor. Tu mam taką zwykłą kartkę. Tu mam te skrawki, co robiliśmy łańcuch, to jeszcze mi zostały, a może się do czegoś przydadzą. Kleję tasiemki. Tu są niby podkładki, ale wiecie, jak to się przyklei, to to może fajnie wyglądać.
Otworzysz nam? Nie, ja chcę fioletową.
A mama mówiła, co będziemy robić w ogóle?
Dobrze. Kartki świąteczne.
Dobrze.
Mówiłam. Tutaj mamy jeszcze takie różne naklejki
Ale już wiem, co będę robić.
kolorowe, brokatowe.
No jeszcze wam pokażę pierniki, jak ten, jak nam smakują, nie?
A no, znaczy nie są to pierniki, tylko ciasteczka i one już ich nie ma.
Ciasteczka, no.
Okej, i jeszcze takie cekiny. Zobaczymy, czy takie kolory.
Ale, ale my mam pomysł.
Pompony, takie cekiny.
Daj mi tą kołdrę i, i będę naokoło to przyklejać, a potem e, a, a mama e, da, e, otworzę, a potem narysuję
Tato, przejmuj.
Tak, tak, otworzę.
serduszko i, i,
I tu się teraz będzie strasznie dużo rzeczy działo na raz.
Tak.
i będę, i będę o tymi śnieżkami naklejać.
A jaki kolor kartki?
Jak nie, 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 ten.
Lila różową, tak?
A ja zieloną.
A Nela świąteczną zieloną, dobra. To tak, przetniemy na, przekroimy na pół, tak?
Nie.
Nie? No to jak będziesz tą kartkę wysyłać? To ja myślałam, że to kartka będzie.
Do koperty się nie zmieści.
Że to tak albo tak. Zaraz, słuchaj, jeszcze może nic nie rób. Na razie się zastanowimy wspólnie, dobra?
Ja, otworzysz mi?
Jeszcze nic nie rysuj, kochanie, bo może coś będziemy naklejać.
Tak, otworzę ci, poczekaj chwileczkę.
Nela, jaki tobie zielony? Tu jest taki ciemny albo jasny zielony, są dwa.
Ej,
Ciemny chcesz? Nie wolisz jasnego?
Jasnego.
No nie wiem, może być jeszcze taki.
No jasno będzie ładnie widać.
Jasnego, jasnego.
Czyli ten środkowy, tak? Dobra. Lilusiu, kochana, ale mama mówiła, żebyś poczekała, dobrze? Nie, nie mamy za dużo kartek, także nie będziemy wymieniać.
A jak to tak?
Proszę.
Ja, a, a jak to o tak?
Dobrze, to zaraz już... Mama, ja wam, ja wam zaraz... Dobrze, ale to musi być równo, Lila. Dlatego ci mówiłam, żebyś to nie ruszała, tak?
No Nela, poczekaj, poczekaj, Nelcia, poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę. Mama wam zegnie. Wiesz?
Już, pozginamy. Na razie się zastanówmy, jaka koncepcja. Jeszcze nic nie rysujcie. Na razie weźcie sobie różne rzeczy, zastanówcie się, co będziecie robić. Czy może choinkę na przykład tutaj taką?
A wiem, co zrobić już! Prezent!
Daj mama ci zrobi.
Czy może cekinię?
Prezent!
Co to będzie?
Ja już będę otwierać te.
Poczekaj, jeszcze na razie nic nie będziemy... O, dobra. I co to będzie? Tak, co ty, Nela, będziesz robiła na swojej choince? Masz jakiś pomysł?
Najpierw to.
Chcesz wstążeczkę i co będziesz z tą wstążeczką robiła?
Naklejać ją tutaj, a potem narysuję serduszko i się tutaj, tutaj podpiszę.
Czyli naokoło...
I śnieżki jeszcze.
Mhm. I śnieżki jeszcze. Czyli naokoło czerwoną wstążeczkę, tak?
Tak, jeszcze klej.
Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I klejem.
Jeszcze... Mamo, mogę już otwierać.
Możesz otworzyć. A ty, Lila, co będziesz robić? Jaki masz pomysł? Lila, jaki masz pomysł?
E, rysowanie.
Czyli ty będziesz po prostu rysować.
A potem naklejki.
A potem naklejki, ok.
E, tylko na, na razie otworzę.
Ja tu mam taki klej specjalny, to ja tutaj dam ten klej.
Oj.
Jak Nela sobie tak życzy.
Ja, ja.
Dobra, no to przyklejaj. No to błyszczącą stroną, tak.
Tata otworzy naklejki.
Ale widzisz, od razu nitki puszczasz. Tak naciągasz, że puszczasz nitkę.
Już ci otworzę.
O. Dobra, przytniemy tutaj. Ok, proszę bardzo. I jeszcze co? Tutaj na dole też? Ok. Czekaj, ci to przytnę najpierw.
A ja mogę
No nie wiem, bo nie wiem, ile tego kleju dasz, bo my to chcemy wysłać do babci, tak?
Czekaj, poczekaj.
Więc nie niszczymy, tylko robimy delikatnie. Mama ci pomoże z takimi rzeczami, bo tego jest dużo i to jest faktycznie potem
otworzyć. Otworzysz mi.
Myszko, ale ty jest kredki rysować, a nie możesz poczekać, aż mama zaraz ci mama pomoże.
problematyczne. Może bałwanka z waty, Lila, może coś innego, tam rysowanie to codziennie jest.
No. Coś takiego fajnego wymyślimy.
Coś innego może, co? Bałwanek z waty? Co myślisz o bałwanku? Albo choinkę zrób. Słuchaj, ja mam taki pomysł, żebyśmy zrobiły choinkę, wycięły z papieru,
A,
Last year I thought about how things can come around just like That if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.
Słuchajcie, skład nam się trochę okroił, zostałam sama z Nelą. Lila się zmęczyła, poszła do pokoju i bawi się z tatem. A ja się z wami pożegnam, pokażemy wam z Nelą, co zrobiliśmy dzisiaj, tak? Jakie karteczki w końcu mamy.
Tak, a on idzie smutny.
Idzie smutny, a kto to idzie?
Chłopczyk.
Aha, chłopczyk z Lego Duplo, tak? Dobra, tu jest jedna karteczka Neli, tak? Nela zrobiła taką choinkę.
A to jest, a to jest druga moja karteczka.
A tu jest druga Neli karteczka, tu się Nela podpisała.
A to jest Lili.
A tak finalnie wygląda karteczka Lili. Lili karteczka jest na bogato. Tu wszystkiego jest dużo. Tak. I tutaj jest jeszcze karteczka mamy. Proszę bardzo, tak wygląda. Jeszcze tutaj przejedziemy.
A!
No, to my się już w takim razie z wami żegnamy. Pozdrawiamy was serdecznie. Dziękujemy, że nas oglądacie i nasze vlogmasy i zapraszamy was na jutro.
I hopsala.
Pa, pa!
Juhu, papa, widzowie, spadam na ziemię.